Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie długo przeze mnie wyczekiwany zestaw, który zamówiłem ze strony LEGO, Wieża Piaskina, z oczywiście serii LEGO DREAMZzz. Jest to zestaw, który zadebiutował chyba już w tamtym roku, ale ostatnio, nawet nie wiem, czy jak to oglądacie ciągle jest ta przecena, ale ja zakupiłem ten zestaw o połowę taniej, czyli katalogowo kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, ja zakupiłem go za sto dziewięćdziesiąt cztery. No trzysta pięćdziesiąt to jest dużo według mnie za ten zestaw, w sensie pudełko jest duże, wygląda na duży, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w środku. Jeszcze nie jestem pewien, zapowiada się mega fajnie, bo mamy tutaj Piaskina, Mateo, Easy, Logana, tego kota, Sneaka chyba i yy, Nigdy Wiedźmę. Ją najbardziej jestem podekscytowany, no i oczywiście Piaskinem, który w żadnym innym zestawie się nie pojawia, tylko w tym. Klocków mamy tutaj chyba coś osiemset parę, no coś takiego, więc klocków jest sporo, no ale oczywiście cena też wysoka, więc jeśli tak, no na przykład te kwiatki z Lego, co były ostatnio na kanale, no to tak troszeczkę za dwieście pięćdziesiąt złotych mieliśmy też coś około tylu, ile tutaj jest. No a cena była o wiele tańsza. Oczywiście bierzmy pod uwagę, że tam nie ma minifigurek i większość elementów jest małych, a tutaj mamy takie duże elementy budujące tą konstrukcję. No wygląda to niesamowicie, no ja nie mogę się doczekać, aż otworzymy po prostu to pudełko. Pojawiają się nam tu plomby, no oczywiście je przetniemy bez żadnego problemu. Yy, już mam jakąś tam wprawę. Yy, zapodziałem gdzieś mój scyzoryk z poprzedniego filmu, dlatego muszę się posłużyć nożyczkami. No i udało się. Mamy to, mamy to. Pudełko jest otwarte. Zobaczmy, coś w środku, no nie mogę się po prostu doczekać. Otwórzmy to. Kurde, pudełko jest gigantyczne, że nie mieści się to normalnie. Tu schodzę. Oj, oj, oj. Pudełko na bok. No i co my tutaj mamy? Wow. Dużo worków. Siedem worków z klockami. Yy, może jest to nie za dużo, szczególnie, że to taki duży zestaw, ale yy, są tutaj te, jak mówiłem, gigantyczne elementy. Mamy też instrukcję w teczce, więc sobie otwórzmy i zobaczmy, ile jest naklejek, bo podejrzewam, że trochę tych naklejek może się tutaj znaleźć.
Ładnie odeszło, bo tutaj mamy klej, nie taśmy. Yy, no i co? Mamy naszą instrukcję. Instrukcja oczywiście pięknie wykonana w formie takiej książeczki, gdzie mamy piękne rysunki. Jak dobrze pamiętam, tutaj po zakończeniu jakiegoś etapu mamy rysunki. O, tu mamy takie rysunki. No, charakterystyczne bardzo zjawisko dla Dreamsów. O, tutaj mamy zbudowanie figurki i mamy piękną nigdy wiedźmę. No, instrukcja jak zwykle zadowala. Muszę się zorientować, gdzie są naklejki, bo nie wiem, czy... Okej. Przegapiłem je. Naklejki mamy tutaj. Nie jest ich dużo, bo jest ich tutaj tylko pięć, siedem, dobra, no siedem. Ale mamy takie dwie duże, chyba na ściany tego, yy, tej konstrukcji, tego zamczyska, no wieży. No i tutaj jakieś, no chyba jakieś kartki, jakieś książki, zegary. To nie wiem w sumie na co, chyba wygląda jak oko tego jakiegoś pająka. No i coś w stylu jakiegoś herbu tego Piaskina. No, nie wiem, zaraz się ogarnie. Tutaj speedbuildu nie będę robił, bo chcę <laughs> po prostu sobie złożyć ten zestaw sam. Chyba, no tak, więc po prostu widzimy się, gdy zbuduję ten zestaw, co pewnie zajmie mi chwilę czasu. Witam się z wami po jakimś dwugodzinnym budowaniu. No i zestaw prezentuje się naprawdę świetnie. <clears throat> Muszę, jakby dogrywam tą część drugiego dnia, no bo już trochę późno było, gdy nagrywałem pierwszą, ale myślę, że to nie ma znaczenia. Hmm, chyba po prostu zaczniemy od figurek jak zawsze, bo figurki w tym zestawie są naprawdę fajne. Pierwszą z nich, którą możemy sobie omówić, jest Easy. Ona jest taka sama jak w zestawie tym za sześćdziesiąt złotych, pewnie nawet w internecie jest już za coś czterdzieści, około czterdzieści złotych. No, jest to naprawdę fajna figurka, szczególnie za te włosy, bo są to takie transparentne, niebiesko-fioletowe włosy, które są po prostu wspaniałe. Wyglądają jak taki kryształek, tak można powiedzieć. No według mnie jest to naprawdę dobry odlew włosów. No i dawno takiego czegoś nie było. W sumie to ogólnie ta seria LEGO DREAMZzz jest bardzo rewolucją. Taka, wiecie, mm, dużo nowości przynosi nam yy, do właśnie tej społeczności LEGO. Więc ja oceniam tą figurkę tak naprawdę mocno. Taka mocna ósemka. Następnie w kolejności mamy takiego koszmarnika. Yy, nie wiem, czy można to uznać jako figurkę, bardziej jako zwierzaka, ale ma głowę figurki, więc uznajmy, że jest to figurka. Jest to Snake, który, jak wiem, chyba w drugim sezonie jest po stronie naszych sennych agentów, więc jest to postać raczej teraz już dobra.
Więc on też prezentuje się wspaniale, bo jest to taki, ma jednocześnie takie tutaj nóżki jakby jakiegoś kota, ale ma ogon jakiegoś dinozaura czy jaszczurki. No i tutaj ma główkę z takimi oczami, kłami, no i takie śmieszne włosy. Według mnie figurka wygląda naprawdę dobrze. No i po prostu kolejna figurka, której mogę dać osiem na dziesięć. Teraz weźmy sobie Mateo. Mateo jest tu zbudowany też fantastycznie, w sensie wygląda identycznie jak ten z zestawów z pierwszego sezonu, ale ma on tutaj pelerynkę, czego w innych zestawach chyba nie było, albo jest, nie wiem. Nie jestem bardzo jakoś w świat Dreamsowy tak wprowadzony. Tyle wiem, że mam figurkę Mateo, w której pelerynki on nie ma. <clears throat> Pelerynka prezentuje się naprawdę świetnie. Nie jest to taka prosta pelerynka, tylko ma ona takie ząbki, można tak powiedzieć, przez co wygląda to naprawdę fajnie. Ma ten swój ołówek, który uważam, że myślę, że jakby, no w sumie nie wiem. Chyba nie dałoby się zrobić to lepiej, ale średnio mi to <laughs> wygląda na ołówek, no ale trudno. Teraz weźmy sobie pod oko mm, Logana, którego <laughs> pewnie nawet nie widzicie, bo ta wieża jest mega wysoka, ale o tym zaraz. Yy, no i mamy tutaj naszego Logana. Logan ma takie moce, że może się przemieniać w tego niebieskiego stworka. No i co? Ma on tutaj taką fajną, troszeczkę mm, poprutą bluzę z dziurami. Z tyłu również jakieś tam Monsters. Yy, ma kij baseballowy, czy hokejowy. Yy, jakieś takie ładne spodenki. No i bardzo fajną główkę. Jak i również włoski, które są takie same jak w przypadku Piaskina. Ale Piaskina pokażę Wam za chwileczkę. Teraz przyjrzyjmy się Nigdy Wiedźmie. Nigdy Wiedźma jest to figurka, którą najbardziej chciałem zobaczyć, ponieważ jest to figurka naprawdę zarąbista. Ma ona swoje takie berło, ale to nie ono jest główną atrakcją w tej figurce, tylko myślę, że sama yy, Nigdy Wiedźma. Mamy tutaj wspaniałe włosy, które nigdy jeszcze takich włosków nie było. Mamy tutaj takie, takiego koka i przy okazji taką koronę. Nigdy Wiedźma ma dwa grymasy. Nie pokazywałem tego u innych figurek, ale one też wszystkie mają dwa. No oprócz tego Snake'a. Mm, no kurczę. <laughs> Wygląda to zarąbiście.
Yy, nadruki na torsie też jest mega dobrze to wykonane. Yy, jedynie szkoda, że nie ma nic na rączkach, ale trudno. No i szkoda jest tylko taka, że w innych zestawach otrzymujemy jeszcze taki jakby ogon. Znaczy no takie coś jak u Piaskina. No ale tutaj tego nie dostajemy. No ale trudno, nie narzekam, bo w końcu i tak mam tą figurkę właśnie teraz. Więc mi się po prostu mega chciałem tą figurkę, no i się cieszę, że już ją mam w kolekcji. No i główną atrakcją tego zestawu oczywiście jest sam Piaskin. Piaskin jest to figurka, która jest tylko w tym zestawie, nie znajdziecie jej nigdzie indziej, więc jeśli ktoś chciałby mieć tego Piaskina w swojej kolekcji, no to musicie kupić ten zestaw. Szczególnie teraz, jak chcecie już mieć tą figurkę, to kupcie zestaw teraz na tej promocji, no chyba że już jej nie ma, jak oglądacie film. No ale jak jeszcze jest, to kupcie zestaw na tej promocji, no bo minus pięćdziesiąt procent. No i myślę, że jest to chyba najlepsza okazja, żeby zdobyć Piaskina. Piaskin wygląda na naprawdę niesamowicie. Ma on nadruki tutaj na torsiku, z tyłu też. Yy, wyjmę go z tego ogona. Na nóżkach no troszkę ubogo, no ale w końcu tak jest to zakryte przez ten ogon. Ogon prezentuje się też świetnie. Szkoda tylko, że troszeczkę zbytnio mało żółty jest. Widzicie? Tutaj u góry jest jeszcze spoko żółty, ale tu no, na dole już bardziej taki zielony się robi. To akurat szkoda, no bo w sumie to głównie powinno to być żółte, a nie niebieskie. No ale akurat u mnie nie wygląda to najgorzej. Wygląda to nawet dobrze. Ja oczywiście figurkę oceniam dziesięć na dziesięć. Jest to wspaniała figurka. No i co, no. Chyba po prostu możemy przyjrzeć się naszej budowli, która jest naprawdę duża. Obstawiam, że do tego będę musiał niestety zmienić kadr, w sensie będę musiał nagrywać to ręcznie, ponieważ no mieści mi się w kadrze max do tego balkoniku, a potem to nawet tam jest jeszcze dużo rzeczy, które chciałbym omówić. Więc no, zmienię sobie teraz perspektywę i zaraz Wam wszystko pokażę. Więc tak to będzie wyglądać. Może mi się trochę trzęść ręka, no ale w końcu nagrałem to telefonem. No i tak, mamy jeszcze takiego ptaszora, który no mm, trochę słabo, że nie jest tu zastudowany. Znaczy jest zastudowany, szkoda, że nie jest taki e, jakby wygładzony, więc to akurat minus. Same oko mi się mega podoba, bo wygląda to spoko. <laughs> O, oko spoko. No. Mamy tutaj też takiego pajączka Nigdy Wiedźmy, który tutaj w środku ma pająki. No i sam wygląda też super. Szkoda tylko, że to jest naklejka, a nie nadruk, te takie oczy.
No i co? Przyjrzyjmy się po prostu konstrukcji naszej wieży Piaskina. Wieża jest ogólnie z zewnątrz, wygląda super. Są mega detale, takie jak na przykład wypływający piasek. Tutaj z wielu miejsc wypływa właśnie ten piasek. Mamy tutaj jakieś takie niebieskie drzewka, tutaj i tutaj. Aha, Logan mi się wywalił, no trudno. E, no i po prostu jest to wspaniałe. Tutaj mamy balkonik, na którym znajduje się taka klepsydra. No ale w końcu specjalizacją Piaskina były klepsydry. No i pewnie dlatego sama budowla jest cała w piasku, no i u góry jest wielka klepsydra, ale to zaraz. Mm, tutaj mamy jakiś balkonik, który y, ma lunetę do wypatrywania jakichś złoczyńców albo czegoś. No i u góry mamy wieżę zegarową. Jest to taki zegar, który wygląda naprawdę fajnie. To jest nadruk, te przezroczyste coś. No i po prostu według mnie wygląda to wspaniale. <clears throat> Mamy tutaj mechanizm, który jak pokręcimy, wszystko zacznie się ruszać. Teraz będę musiał to jakoś tak pokazać. Bo mam tutaj taki kryształ u góry jeszcze przy okazji. No trochę ścian, na ścianę mi wchodzi, no trudno. Mam taki kryształ, yy, który jest zbudowany też naprawdę fajnie. No i co? I pokażę Wam teraz ten mechanizm, który jest wspaniały. Jak zaczniemy kręcić tą korbką, nagle wszystko zaczyna się ruszać. Wskazówki zegara lecą w ruch, jak i również góra naszej wieży i klepsydra w środku też. Więc wygląda to super. Więc jakby, nie wiem, jakaś praca się tam działa teraz w tej wieży. No, funkcja bawialna według mnie naprawdę fajna. Zostawmy sobie to jakoś tak. Albo nie, żeby równo było. O, pięknie, tak będzie dobrze. Oj. <laughs> No i zobaczmy po prostu, co jest w środku naszej budowli. Środek, co prawda, nie jest już tak dobry jak sam, sama budowla, no bo jest tu po prostu ubogo. Mm, mamy tutaj tylko jakiś stół alchemiczny, no i coś w stylu stojaka na miecze. No kurczę, no nie za specjalnie. To jest chyba taki plate po prostu, żeby coś postawić. Albo żeby postawić to. Nie wiem. Yy, u góry mamy też pusty balkon. No i tam tylko mamy właśnie to, mm, tą klepsydrę. Tu mam tego naszego Piaskina. U góry mamy po prostu jedyne co to księgę w środku, yy, która niestety to nie są nadruki, to są naklejki. No i jeszcze jest ta wieża, mechanizm wieży zegarowej. Fajnie, że można wejść do środka i nawet nie wygląda to źle.
U góry po prostu jest nasza, mm, czubek naszej wieży, no tam nie ma zbytnio co pokazywać. Więc uważam, że środek jest troszeczkę za mało zagospodarowany, ale rozumiem, że w sensie w zestawie jest bardzo dużo figurek, więc wydaje mi się, że po prostu jakbyśmy powstawiali tutaj wszędzie figurki, to wszystko będzie wyglądało dobrze. No i po prostu pewnie Lego chciało, żeby tak było i dlatego nie postawili na większe wyposażenie tego zestawu. Ale jeszcze są te takie zębatki, mm, którym wam chyba nie pokazałem. Pewnie je widzieliście, ale z zewnątrz, w sensie z tamtej strony wyglądają naprawdę super. No z tyłu już trochę gorzej, szczególnie po boku. <laughs> No ale ogólnie to raczej jak ktoś patrzy, to patrzy z przodu, więc wtedy wygląda to wszystko super. No więc co? Już chyba nie ma tu więcej co do pokazania, więc widzimy się na podsumowaniu. Co sądzę o tym zestawie? No, według mnie mega dobry zestaw. No może nie za cenę trzystu tam pięćdziesięciu złotych, czy tam nawet może i trzystu osiemdziesięciu, ale za cenę sto dziewięćdziesiąt cztery za tą połowę myślę, że to jest naprawdę must have. Szczególnie za figurki, no i samą budowlę wieży Piaskina, która wygląda niesamowicie. Yy, tak jak mówiłem, wyposażenie troszeczkę leży i kwiczy, no ale jak już to powiedziałem, pewnie jest to spowodowane funkcjami bawal-, bia-, <laughs> bawialnymi. Yy, ogólnie uważam, że sam wystrój, w sensie ogólnie całe te detale i tak dalej są mega na plus, bo po prostu daje to takiego charakteru. Nawet nie przeszkadza mi to, że u góry ten kawałek tej wieży zegarowej jest kwadratowy, a wszystko jest takie bardziej okrągłe, bo nie widać tego aż tak przez właśnie te różne drzewka, piasek wylewający się, no i po prostu nie zwraca nikt na to uwagi, przez co wygląda to naprawdę super. Mm, fajnie, że u góry są użyte złote żaby. Yy, to pewnie widzieliście już, jak pokazywałem górną część wieży. No i uważam, że po prostu figurki też są super w tym zestawie. Tak naprawdę zakupicie jeden zestaw, macie już skompletowany praktycznie całą tą drużynę sennych agentów. Przy okazji macie już jednego antagonistę, czyli naszą Nigdy Wiedźmę, no i figurkę, która pojawia się tylko w tym zestawie, czyli Piaskina. A jest on dosyć ważną postacią w tym serialu, więc uważam, że fajnie. Jest ogólnie w tym zestawie jeszcze druga alternatywna budowla, ale jej nie będę budował, bo i tak ta recenzja już trwa zbyt długo, więc po prostu Jak chcecie zobaczyć, to pewnie gdzieś na jakimś kanałach na YouTubie jest, więc możecie sobie tam zobaczyć, jak wygląda ta alternatywa, alternatywna budowla. Jest to po prostu taki mm, forteca Piaskina, no i tam mamy po prostu zamiast zegara i takich tam rzeczy, mamy jakiś tam machine gun, <laughs> nie wiem, coś takiego. Więc jeśli chcecie to zobaczyć, to zobaczcie sobie to u innych twórców. No i co? Żegnam się z wami. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i napiszcie, co sądzicie o tym zestawie, a szczególnie co sądzicie o figurce Piaskina. Żegnam się z wami, no i cześć!